mi powiedzieć to co chcę e, e. a ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi A ja z tobą powiem, mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi Ona no nice jest beauty, powtarzam ciągle, że mnie lubi Pytasz czemu nie widzimy się częściej I kiedy mówi, nie odrywam oczu od jej buzi Pytasz czemu nie zrobimy nic więcej, a nie na ostatnim piętrze mocniej wieje wiatr a ja nie chcę już przeziębieć mało to jest tak, to jest tak, nie zdręczę całe szczęście dużo rzeczy znika z deszczem ale nie spadę się, się pierwszy nie odezmę i nie ma mowy, że napiszę i że nawet jeśli tęsknię i nawet jeśli w tym momencie myślę, że jestem